Hejka widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Squid Game dwa, ale nawet tutaj wam piszę, ale to jest w Robloxie. Zobaczymy, jaka pierwsza będzie minigra. Dobra widzowie, nie, ja nie wiem, czy to są minigry. O kurde, to są ochroniarze. Właśnie wcześniej też jak grałem pierwszy raz w to, pierwszą rundę sobie zagrałem samemu. O Jezu, jest zielone światło, czyli mogę iść. Dobra, teraz będzie czerwone, wiedziałem. Ale tak sobie właśnie myślałem, ale w ogóle wiedziałem też o co, co ja mam robić jako ten ochroniarz. Dobra, jest, okej, idę, idę, idę. Trzy, dwa, jeden. Widzicie, jaki mam refleks? Dobra. Tu, tu, tu wa- walczymy o to, żebyśmy... No, o, o. To był, widzowie, jakiś... y, gr- y, To był ochroniarz, a ochroniarze nie powinni oszukiwać. Dobra, jestem. Okej. Czemu on mnie jakby pokonuje? Co on robi? Ja nie wiem, widzowie, ja uciekam. No o co chodzi? Ja nie wiem, on się na mnie uwziął. Ja... No nie, widzowie. Jest dobra, mogę iść, mogę iść. Odczepił ode mnie. Walczymy e, teraz e, e, o to, żeby w tej minigrze. Dobrze, że mnie nie pokonała. Dobra, czekamy na następną minigrę. Może to nie są minigry, ale ja to sobie tak nazywam. O, o, widzowie, następna minigra, ja wiem, co to jest. Koledzy nawet w szkole, w szkole w to grali i pierwsza, pierwsza minigra, jaka będzie, to jakimś papierkiem i trafić. Coś takiego, dobra, nie wiem, idę na przykład na te pole. Ja jestem graczem, więc mam tutaj troszeczkę problem. <clears throat> No i dobra, okej, widzowie. Pierwsze, co mamy, co my mamy? No tak, wiedziałem, wiedziałem, widzicie? Patrzę. Teraz muszę bum, bum, dobra, okej. Wyrzuciłem to, na szczęście mi się udało. Teraz co będzie? Y, teraz kam- y, kamieniem. To jest tablet? Tak, to jest jakiś dziwny kamień. O nie. Dobra. O, nie widzę, nie, nie uda mi się. Nie uda, nie uda. Dobra. Nie. Czekajcie. Tak? Ej, ja nie wiem, jak rzucić. Stresuję się, dobra. Nie. No czekajcie bardziej. Tak. Prawie było, patrzcie, blisko, tak. Teraz. U. Nie. Nie udało mi się. Ja szybko idę, udało się, to było trudne. I... O, o, to jest najtrudniejsze. Ja chyba wiem, co to jest. Y, after the co jest back order. Co? Aha, muszę klikać tak, jak tu będzie. Już wiem. Y, tak. Tak. Tak.
Co teraz będzie? Tak, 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 tak. Dobra. Teraz będzie tak, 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 tak. Tak, no i tak. Dobra, <laughs> dobrze mi to idzie. Teraz co jest? Niebie... Dwa razy to. To. Raz, dwa, jeden, dwa, trzy. Jest! Przeszłem. Normalnie. Ja widziałem na odcinkach y, niektórych osób, że to trudne jest. Aha, muszę, y, muszę kręcić kółkiem. Kręcić, wiem, o co chodzi. Muszę kręcić, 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 kręcić. Dobra, okej. Szybko kręcę. Przekręcić już tik. Jest, idę, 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 bo to się liczy na czas. Dobra, co ja mam zrobić? Ja muszę teraz... Muszę, muszę cztery razy sobie po, odbić tą piłkę. Jest, udało mi się. Na przykład niektórym youtuberom mi, y, udawało się dopiero za jakimś szóstym razem. Na przykład Wojanowi mi się udało na jeden raz, ale dobra. Aha, bo jest jeszcze jedna minigra, a nie. Y, Kuba Minecraft, czyli mój nick, how y, the Pletson? Y, czyli, że udało mi się przejść, tak? Oni tu jeszcze idą jeszcze raz? Aha, bo oni jeszcze tu nie przeszli. Nie, my przegramy, widzowie, my przegramy to, bo niektóre osoby nawet, no widzicie sami, że oni nie, nawet żeby tutaj wychodzić. To jak inne widziałem. Aha, ja się nie mogę do ich kółka dostać, ale no dobra. Nieważne, inny, powiedzmy, że trochę słabiej niż tam, bo <laughs> pierwsza osoba jedna tu już stoi. Mamy naprawdę. Dobra, trzy, y, o, pięć, sześć, cztery, trzy, dwa, jeden i bum. Oni prze... Myśmy przegrali? Czekajcie. Nie wiem. Dobra, udało... Przetrwałem, jestem. Nie, tak daleko nadszedł czas na odpoczynek. Zaleca się sojusz, sojusz z innymi graczami. Dobra, no. <coughs> No nie, a ja wiem o tym, że to nie będą takie słodkie sny. Ja bardzo dobrze o tym wiem, więc biorę to i ja się chowam najlepiej w jakimś...
Ja, y, że, bo, y, bo mogę zostać pokonany, więc dobra, ja się chowam. Ja wiem, że o tym, że niech najsilniejsi przetrwają. No co? O co chodzi? O, o. Ja już wiem, co się dzieje. Ja już wiem, co się dzieje. Mamy dwie minuty, aby przetrwać. Dobra. Jak, o, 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 jak nie będzie widać nas, jak nikt tu na razie nie idzie, więc ja się chowam, ja się chowam. O, o, oni tam gonią, oni tam gonią, oni tam gonią. Naprawdę, widzowie, ja uciekam, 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 widzowie. Uciekam, uciekam. Jak widzowie, ja mam tu uciec. Dobra, uciekam. Udało mi się na szczęście uciec, ale oni, o, o. Uwziął się na mnie, uwziął się na mnie, pomocy, pomocy! Uciekam! Dobra, widzowie, chyba mi się udało. Nie najsilniejsi przetrwają nas, dalej jest to samo, ale jest dziewięć sekund i tutaj i się schowałem, a tamten się zbagował. Dobra, nie uda im się, nie uda im się, uda mi się przetrwać. I jest! Udało nam się. Mam nadzieję, że wszyscy dobrze wypoczęli. No niezbyt dobrze, ci powiem. Wstaj i przygotuj się do następnej gry, czyli to jest gra, taka jakby mini gra, miałem rację, dobra. Będzie napisane, ile osób musi być. Ja wiem, o co chodzi, ja wiem, o co chodzi. When to stop player up. Niektóre są po, po polsku, a drugie niektóre po angielsku. Tu się nie opłaca iść. Musimy być jak najbliżej tego czegoś, a my tu możemy wyjść. A od kiedy? Ja myślałam, że my tu nie możemy wyjść, ale dobra, okej. Musimy się rozmieszać. I dobra, jak będzie taka ciemność jakby, to będzie u góry napisane do ile osób musi być u góry i ja mogę to przegrać, ale wydaje mi się, że przegram to na sto milionów procent, bo to jest bardzo trudne. I dobra, trzy, dwa, jeden. Uwaga, uwaga. O kurde, osiem, aż osiem graczy? osiem graczy jeszcze nigdy nie było. Ile ich tu? Dobra, tyle chyba je-, jest. Ile ich? ich? Proszę, czekajcie widzowie, jak to zamknąć? Jest nas za dużo, za dużo nas jest. Ile, ile ich tu jest w ogóle? Muszę ich popchać. Pcha, pcham ich, pcham ich, pcham. Pcham ich, co tu się dzieje? Naprawdę nie wiem. Mam nadzieję, i co, przetrwamy? Jest nas o, ośmiu, czy ile nas jest? O, o, chyba jest nas więcej niż ośmiu. Continue. Jest! Udało nam się, udało nam się. Było nas tyle, ile było tr-, trzeba potrzeba, czyli osiem nas było. No i bardzo dobrze, że było nas osiem. Jest Tego stało, nie wiem. Coś mi się zbagowało. Dobra, następna runda i wydaje mi się, że tych rund tu jest pięć, czyli aż pięć rund musimy przetrwać. Pierwszą prze e, udało mi się, nikt mnie nie pokonał. O nie, siedem graczy, siedem graczy, siedem graczy, siedem graczy. Dobra, idę tu, idę tu, idę, idę tu i o, o, czekajcie widzowie, ja idę za nim, ja idę za nim, bo on, on coś kombinuje i ja muszę iść za nim. Tu jest kilka chociaż graczy. Poczekajcie widzowie, dobra, nie. Naprawdę, widzowie, ja to przegram, ja to przegram, nie, dobra. Jestem, ale nie uda mi się, wierzę. Nie. No i przegrałem. Piszcie, czy chcecie następny odcinek ze Squid Game. A jeżeli nie, nie, jeżeli, jeżeli chcecie, pisz, piszcie w komentarzach. Ale to było trudne, bo nie było praktycznie w ogóle już graczy. To już jest koniec odcinka.